Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy zaplatać koło. To jest stara, już rozplotłem, że tak powiem, pominąłem to wszystko, żeby oszczędzić Wam czasu. To jest stara piasta shimanowska, a tutaj jest nowa piasta DT Swissa. Jaka jest różnica między nimi? Tu mamy łożyska maszynowe, tu mamy kulki. Szprychy akurat będziemy przekładać, bo tu są zastosowane oryginalnie sapimy, więc tu zostawiamy te sapimy, bo zresztą to jest całkowicie nowe koło. Klient na dzień dobry chce po prostu sobie zmienić piasty. Ale jakbyśmy zaczynali od zera, to możemy sobie wejść na kalkulator długości szprych na stronę Sapima, przynajmniej ja z tego korzystam. Tak to wygląda. I tu sobie wszystko wpisujemy, co chcemy. Czyli wybieramy kolejne kroki i tu się nam będzie to po prostu rozwijać coraz dalej. My wiemy już, jaka tu jest długość, ale zawsze wiadomo, w kalkulatorze musimy podać wszystkie wymiary tej piasty, szerokości, szerokości kołnierza, tutaj wysokości między tym. Potem wysokość obręczy, grubość obręczy i potem nam wychodzi długość szprych. Potem jeszcze tylko zaznaczamy, na ile krzyży chcemy zapleść. Więc przechodzimy do zaplatania. Telefon sobie może odłożymy. Więc ja sobie to tak zazwyczaj robię. Ciuchy robocze. I zaczynamy od. Bierzemy sobie szprychę. To akurat szprychy są jednakowej długości. W byle jakie oczko sobie to wkładamy. Ale zaczynamy od otworu, gdzie jest wentyl. Dokładnie tu. Teraz tylko sobie sprawdzimy, czy jak sobie przyjrzycie, jak się tutaj przyjrzycie, jedno oczko jest z tej strony, drugie jest z tej strony. Trzeba na to zwracać uwagę, żeby ta szprycha z tego oczka nie szła w tą stronę i odwrotnie ta w tą, bo będzie ścinało nam łebki z nypli. Czyli zaczynamy sobie na razie od wentyla, dziurki, gdzie mamy wentyl, czyli od tej strony. Tu mamy wentyl, tu mamy szprychy, miejsce na szprychy. Więc zaczynamy od jednej strony z wentyla i sobie wkręcamy nyple. I tak jedziemy na razie po kolei. Nie zapomnijcie, że szprychy muszą wchodzić za każdym razem. Jeśli wkładamy od tej strony co drugą, bo tak to trzeba zrobić, to też tutaj potem idziemy co trzecią. Raz, dwa, trzy, omijamy i czwarta dziura dopiero wkręcamy. Czyli znowu druga u góry, znaczy w pieście, trzy mijamy, czwartą wkładamy.
Dobra, jedną część już mamy. I teraz tak. Tu to mamy po zewnętrznej stronie. Tak jak mówiłem Wam. O. Tu jest te nyple z tej strony. Ta piasta musi być tak jak teraz jest. Nie mogłaby być odwrotnie, bo w tym momencie to by było tak. I już by mogło nam ścinać nyple przy dokręcaniu, więc musi to być tak. I teraz kolejna rzecz. Musimy sobie obrócić tą piastę w tą stronę, w tym kierunku, żeby patrząc do tego otworu, ta szprycha nam wychodziła prosto. Nie może być tak zakręcona, bo jak tu będziemy mieli ten wentyl, no to będziemy mieli mało miejsca do odkręcania. Więc musimy zrobić coś takiego. Teraz sobie bierzemy szprychę, wkładamy od tej strony. To teraz będzie na trzy krzyże. Przeplatamy jedno przez drugie. Jak już się jedną chwyci, to już jest potem z górki. I to już nam uprości pracę. No i teraz jedziemy każdą szprychę po kolei. Czyli tą wkładamy. Teraz co tą drugą wolną. I teraz tak. Zaplatamy tutaj na trzy krzyże, czyli jedną mijamy, drugą mijamy, a przez trzecią przekładamy. I wkładamy między. Czyli zostaje nam, jak mieliśmy tu trzy dziury, raz, dwa, trzy, to wkładamy w środkową. I znowu tak samo. Mijamy trzy, znaczy dwie, o trzecią zahaczamy i w środek. Są oczywiście różne sposoby zaplatania. Ja pokazuję ten sposób, który mi się najwygodniej robi, którym robię już od dawna. Dla mnie jest sprawdzony. Więc to, że ktoś pokazuje na przykład na internecie innym sposobem, nie oznacza, że jest zły, bo też jest dobry i komuś po prostu bardziej podpasuje. Ja akurat mam swój sposób i zawsze robię nim.
Też już niedługo będziemy w ogóle zmieniać miejsce, więc tutaj te miejsce może wygląda jak wygląda, ale będzie nowe miejsce, gdzie będę miał serwis. Będę się przenosił. Też to zupełnie inaczej będzie wyglądało, ale to na pewno zobaczycie w odcinkach, jak wygląda lokal przed, jak będzie wyglądał lokal po. No i tak jak wspomniałem, będzie nowa seria. Na razie nie zdradzam jaka, ale będzie wpadała szybka, krótka seria. Moim zdaniem będzie ciekawa. Będziecie się mogli wypowiedzieć na ten temat, ale póki co, tak jak mówię, to jest niespodzianka. No i ostatnia szprycha. Mamy jedną część, 50%. Tak to wygląda. I teraz druga. Teraz przechodzimy sobie na tą stronę. I mam nadzieję, że mi się to uda Wam pokazać, jak zrobić, żeby wyszło to w ten sposób. W które oczko wsadzić. Już Wam pokażę. Tu jest szprycha. Te otwory nigdy nie są na wprost siebie. Czyli bierzemy tą szprychę, szukamy tego otworu, tu przykładamy i widać, że jest w linii prostej, jest za tą szprychą. Czyli idziemy otwór dalej. Teraz mamy linię prostą, jest przed tą szprychą, która jest tu. Czyli wiemy, że tu to możemy wstawić. Tak jak mówiłem, wyszło nam idealnie w linii prostej, czyli dostęp do wentyla mamy. No i teraz znowu robimy tak, że sobie wkładamy co drugie na dole. Trzy szprychy, raz, dwa, trzy. Czwarty otwór. No i tak w kółko i w kółko. Może się bardziej tak przesunę. Mam nadzieję, że dzisiaj głos będzie dość wyraźny. Nie będzie słychać jak sapie. Testujemy nowy mikrofon. O, tu jest.
Więc powinno być głośno, wyraźnie i mam nadzieję, że nie będę sapał.
2 hours later.
Znów ostatnia szprycha z tej jednej strony. I teraz sobie to obracamy w drugą stronę. Wkładamy sobie szprychę od frontu. Tu nam wychodzi otworek. To nam sobie wskoczy. I tak samo jak z tamtej strony. Mijamy dwie. Pod trzecią przekładamy, aż skończymy zaplatać. Jeśli chodzi o szprychy, to szczerze mówiąc nie ma co oszczędzać. Lepiej kupić lepsze, mimo że są ciutkę droższe, to się może wydawać. Możemy pójść do sklepu i kupić szprychę za 50 groszy i przy 32 szprychach to nas praktycznie nic nie wyniesie. Ale lepiej czasami dopłacić, kupić sobie lepsze szprychy, na przykład sobie kupić za złotówkę, czy tam za złoty parę, w zależności za ile dorwiemy. Są akurat sapimy czarne, średnio chodzą po 2 złote z nierdzewki, więc tu nie ma co oszczędzać akurat. A tak jak wspomniałem, wkładamy szprychy, które były oryginalnie wstawione do tego roweru i są to też sapimy. A skąd poznać, że to jest szprycha Sapim, a nie na ogłoszeniu, że ktoś będzie sprzedawał? I żeby poznać, to zaraz pokażę. Akurat na ostatniej, którą będę wkładał. Mam nadzieję, że to się uda uchwycić na kamerce.
Szprycha Sapim. Każdy producent ma tu wybicie, a Sapim ma tu napisane. W tym miejscu pisze Sapim. Potem wiemy, że to jest szprycha z Sapima. I została nam ostatnia szprycha. I uwaga, czy nam to wyszło? Tu mamy wentyl, czyli mamy dostęp. Wyszło tak, jak powinno być. I kółko mamy zaplecione. Teraz zostało nam je wycentrować. Czyli wstajemy. O, bym nadepnął na kabel. Wkładamy sobie to. Bierzemy sobie klucz do nypli. Ja akurat stosuję oryginalny z Sapima. Bodajże tam jest 3,35, nie, 3,45. 3,45 rozstaw łebka. Ja sobie akurat najpierw dokręcam o dwa obroty i tak w kółko. Więc mamy to. Teraz sobie weźmiemy. To jest na razie wstępnie w rękach. Teraz sobie sprawdźmy. Więc przez to, że testowaliśmy nasz mikrofon nowy, zapomnieliśmy go włączyć, więc przez chwilę nie mieliśmy dźwięku. To powtórzę to, co tam zostało pominięte w głosie. Musieliśmy sobie przeosiować kółko do prawej strony, więc to zostało zrobione. Użyłam takie na chwilę obecną centrownicy. Centrownica z zegarami i tak dalej też jest, ale będzie w nowym lokum. Tu jak widać jest idealnie już wszystko ładnie w osi, nic nie bije, nic nie puka. Skąd mamy wiedzieć, że na pewno jest w osi? Obrócimy sobie to w ten sposób. I jeśli by nie było w osi, to nam nie będzie pasował środek. Mamy w osi. Jak widzicie, jest wszystko pięknie, ładnie, prościutko. Więc na takiej obręczy, znaczy nie na obręczy, na takiej centrownicy też się da wszystko zrobić.
Kółeczko mamy na gotowo, szprychy są podokręcane, nic nie bije. To sobie tylko wyciągniemy. Na pewno będzie odcinek związany z dokładniejszym centrowaniem całego koła, bo to troszeczkę pominęliśmy, bo odcinek był bardzo długi, więc to będzie podzielone troszeczkę na dwa odcinki. Mam nadzieję, że się podobało. Mi się osobiście podobało, klient na pewno będzie zadowolony. Nie zapomnijcie subskrybować, komentować, zostawcie lajka w górę, zajrzyjcie na naszego Instagrama, na Facebooka i do zobaczenia.